Hej, hej, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim specjalnym odcineczku. Moi drodzy, to co Wam mówiłem też na odcinkach różnych z Shakesa, z balonów czy z innych, odpalone zostało w końcu na YouTubie. Kilka osób prosiło nawet o to jakiś czas temu, mi się to nie chciało bawić, ale w końcu to odpaliłem. Zaraz po zrobieniu porządku na Discordzie, więc żeby tutaj było wszystko przygotowane i Jezu, jak ja patrzę, ten 60 sekund, 230 tysięcy. <laughs> Nie wiem, co to jest. Bardzo hazard lubią moi widzowie, 128 tysięcy. Chcą wiedzieć, jaka jest najlepsza klasa. Czy już twierdzę, to tak troszkę mniej osób by się chciało. Pupile to już w ogóle nie ma zainteresowania do pupili. Ciekawe, czy to wynika z tego, że ludzie już do pupili nie dotrwają i nie grają w grę. Jak się pupile zaczynają. Jest taka opcja, jak widzę, jak awansuję na tych pozycjach na W46, to wydaje mi się, że to tak mniej więcej wygląda, nie? Grę zaczyna tam powiedzmy 100 tysięcy osób, już do pupili dochodzi połowa, a po pupilach to już w ogóle prawie nikt. <laughs> To takie ciekawe. Dobra, ale wracając do tematu, odpalony został przycisk wsparcia. Można sobie tutaj wesprzeć mój kanał. Te progi są dość, dość, dość spokojne. O, tu jest zepsuta emotka, muszę ją naprawić, bo tło się załączyło, więc będziemy tutaj naprawiać tę emotkę zaraz za chwileczkę. Mamy regular, który daje nam korzystanie z plakietek, które znacie, z emotek, które znacie, czyli możecie sobie w komentarzach później te emotki pisać, czy na live'ach, czy na innych rzeczach. Discord dla widzów, filmy wyłącznie dla wspierających i specjalne wydarzenia, czyli dostajemy od razu po połączeniu YouTube'a z Discordem, łączy nas automatycznie z Discordem, raz w tygodniu, tak jak to mówiłem, filmik, sobota lub niedziela, tylko i wyłącznie odcinek dla wspierających. No i specjalne wydarzenia, w tej chwili jest turniej szachowy, są prywatne serwery Minecrafta, są inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Poziom VIP to już jest troszeczkę więcej bajerów rowerów, bo jest dużo lepsza ranga, równoważna z subem z Twitcha, więc specjalne live'y raz w tygodniu tylko dla tej grupki osób na Discordzie, priorytety w wspólnych graniach czy nagrywaniach na odcinkach, kopach balonów i tak dalej, i tak dalej. No i wyższa ranga. Jeszcze więcej zawartości, wtedy do ukryte drzewko na Discordzie dla wspierających. No i prestiż, który sobie ostatnio kupił Sharp. Udział w odcinku na YouTubie, no i Sharp tutaj będzie prezentował naszego 500-levelowego wojownika. Wskazywanie gier na live dla wspierających, czyli coś, co można realizować, czyli wasza wewnętrzna ankieta. No i wyjątkowa ranga na Discordzie, która pozwala już tutaj wiele rzeczy, więcej już praktycznie wszystko robić na tym Discordzie z praktycznie każdą zawartością. <clears throat> To jak ktoś ma marzenia, żebym sobie zagrał w Outlasta, to proszę bardzo, może sobie takie coś zafundować i nie ma problemu. Raz w miesiącu mogę sobie pograć w Outlasta, nie widzę żadnego stresu. Moi drodzy, jest to dodane z tego względu, że YouTube ma troszeczkę lepsze warunki te płatności niż Twitch, w sensie lepsze dla Was, tak? Na Twitchu to mało tych jest sposobów płatności, na YouTube jest ich więcej. No i moi drodzy, to jest dla Was bardzo proste, nawet ten regular to jest bardzo proste wskazanie na to, czy chcecie dalej różne serie, czy chcecie dalej, żeby się wszystko działo. No to jest po prostu od Was najprostszy i w miarę najtańszy znak, sygnał, że Wam się podoba i że chcecie więcej. No, natomiast brak tego powoduje no, to, że mogę znowu zniknąć na 2 lata, bo zajmę się swoim życiem i swoimi sprawami, a nie sprawami obcych firm, których gry promuję i nie dostaję za to nic, nie? Więc no wiadomo, najpierw trzeba zapewnić sobie miskę, a potem dopiero się bawić. Więc jeżeli zabawa nie daje miski, no to trzeba sobie tę miskę zapewnić, a później dopiero będzie można się bawić. Także polecam, zachęcam, zapraszam i mam nadzieję, że z wieloma z Was zobaczymy się na Discordzie, będziemy mogli wymieniać jakieś spostrzeżenia, uwagi i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczyska, siemano. Oczywiście więcej premii w przyszłości, natomiast to jest taka wersja startowa na rozgrzewkę. Trzymajcie się, siemanko i pa pa!